No okej, no dobra, bardzo dziękuję.
No i to takie dzieciaki powinny cholera rządzić Polskim Związkiem Wędkarskim, nie takie dziady jak...
No.
Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo PL. Słuchajcie, tak jak obiecałem, tak też uczyniłem, obietnicy dotrzymuję i wrzucam Wam dzisiaj filmik z całego nagrania, jakie było z TVP1 dla programu Alarm. Tak jak było to dosłownie, oczywiście tak jak mówiłem, moja kamera nagrywała również cały wywiad ze mną i z kolegą Krzysztofem. Po kolei, bez żadnych cięć, no tylko tam jakieś tam inne niepotrzebne rzeczy były usunięte. Oczywiście bardzo, bardzo mocno pozdrawiam pana Jarka, który był kamerzystą i naprawdę bardzo fajnych rzeczy parę mi podpowiedział odnośnie nagrywania, odnośnie robienia ujęć. No ale to widać, parę lat praktyki, kilkanaście lat praktyki albo i więcej w TVP robi swoje. Pozdrawiam również pana Piotra, który prowadził cały wywiad. No i ogólnie było ok. W materiale oczywiście nie było wszystkiego tego, co byśmy chcieli, no ale i tak był duży cios dla mojego okręgu PZW, bo pokazali, że nasze składki są marnowane. Dobra, oczywiście zapraszam wszystkich do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, miłego oglądania, hej!
Przedstaw się tak, jak mamy cię podpisać.
Witam serdecznie, z tej strony Cezary Popiołowski z kanału Wędkarstwo PL.
Do mnie.
Sytuacja odnośnie Woroblina, na którym wędkarze mogli łowić, a po paru miesiącach postawiła się tabliczka zakaz wędkowania przez właścicieli gruntów, bo woda powinna...
Jeszcze raz, Czaruś, mam
Dobra.
Tak, tak. Nie
I wiesz co?
prośbę do ciebie.
uciekaj, tylko patrz, utrzymujemy kontakt wzrokowy
I patrzysz, ja to wszystko, Czaruniu, ja to
Aha.
i opowiadaj.
wszystko pokażę.
Aha.
I bez ruszania może wędką, bo tam grechocze ten wobler, a tego nie widzimy w ogóle, nie?
Tak.
Dobra, rzuć tą wędkę,
O!
O.
niech jej nie będzie. Patrzysz na Piotrka, tylko i wyłącznie na Piotrka i...
Mhm. To jeszcze raz przedstawić.
Nie, już nie.
Nie, już nie.
Aha.
Od kiedy ta sytuacja się zmieniła
Aha.
Czekaj, czekaj, czekaj.
tutaj, tak? Żebyś to opowiedział, jak tu przychodzili wędkarze, od kiedy ty tu łowiłeś i co tu się nagle mniej więcej tak przed miesiącem, kiedy to się zmieniło, tak?
Mhm.
Że pojawiła się ta tabliczka i zaczęły się problemy?
Poczekajcie. Ale mnie to gorąco.
Mhm.
Tak, że wzywana jest to, co mówiłeś o wzywaniu policji.
No policja była wzywana.
Jak to wszystko tak? Jak to wygląda? Na Jarka,
Czekajcie, jeszcze nie. Poszła kamera.
proszę bardzo.
No i na tym starorzeczu właśnie często, gęsto wędkowaliśmy i wielu wędkarzy wędkowało. Jest tutaj bardzo dużo lina, karpia, jest szczupaki, ładne okonie nawet. I w czerwcu, w maju jeszcze byłem tutaj ze spinningiem, chodziłem, wędkowałem, jeszcze była tabliczka, że okręg PZW Biała Podlaska i tam starorzecze Woroblin. No a przyjechałem w czerwcu po sygnałach od wędkarzy, którzy tam pisali wiadomości, że jest zakaz wędkowania, że przyjeżdża policja, wyganiają wędkarzy z miejsc, żeby nie mogli wędkować. Oczywiście wzywali to właściciele. No i wtedy dowiedziałem się po kolei wszystkiego, że PZW nie miało żadnych umów z właścicielami od 2012 roku i w ogóle PZW podobno się nie kontaktowało. Niby podobno mieli to na jakieś słowne umowy, ale nikt nic nie wie. Nie? No i woda była zarybiana przez PZW, przez pieniądze wędkarzy, bo płacąc składki, składamy się też na zarybianie właśnie między innymi takich zbiorników. No tylko że to jest zbiornik prywatny, a zbiorniki, które należą do Skarbu Państwa, nie są zarybiane, bo są uważane jako nieużytek, no bo widnieją w dokumentacji jako nieużytek, ale ta woda też widnieje jako nieużytek i no to już jest jakieś bardzo duże nadużycie.
Dobrze. I co, zwróciłeś się... A nie, jeszcze o tych podpisach. Kiedy były zbierane,
Teraz cisza.
to nie zaszkodzi.
W podpisach teraz, tak?
Tak, skąd ta akcja i czego ona dotyczyła? Dlaczego zbieraliście podpisy?
No po tym jak się właśnie tutaj wybrałem z kamerą i tu oczywiście jest nagranie na kanale i chodziłem, opowiadałem o tym zbiorniku, że jest zakaz wędkowania, nie miałem pojęcia, jak to się rozegra. No i spotkałem jednego z wędkarzy, co okazało się, że jest jednym z właścicieli. No i wtedy właśnie mi powiedział o tym, że nie mieli z nimi żadnej umowy, że no też była wina wędkarzy, tak, bo zostawiali i śmieci, i parkowali tutaj samochody, no tam się kłócili między sobą. No ale wędkarze też nie wiedzieli, że to jest ich, bo była tabliczka jako PZW, no a jako wędkarz PZW to mogę przyjechać sobie nad wodę i wędkować, tak? I no to i wyszło właśnie wtedy, że właściciel powiedział, że nie mieli umowy z nimi. No i tak zacząłem drążyć ten temat. No i powoli, powoli zaczęło wszystko wychodzić.
Skąd się wzięły te podpisy?
Skąd się postanowiliśmy z kolegami właśnie napisać pismo do komisji rewizyjnej o sprawdzenie, dlaczego była ta woda zarybiana, za jaką kwotę, kto był odpowiedzialny, bo to naszym zdaniem było niedopatrzenie ze strony PZW, bo tak jak mówili nam w PZW, że wędkarze mają obowiązek przed rozpoczęciem wędkowania, jak przyjedzie na łowisko, dowiedzieć się, do kogo należy to łowisko, czy może łapać. No ale się zastanawialiśmy, skoro wędkarze mają taki obowiązek, to dlaczego PZW co roku nie sprawdza, do kogo łowisko należy, tak? Do kogo ta woda, bo może się zmienił właściciel i właściciel drugi już nie będzie chciał, a tutaj nie było tego i po prostu było z roku co roku zarybiane za duże pieniądze. No i napisaliśmy te pismo, zostawiłem te pismo razem z listą do podpisów dla wędkarzy w dwóch sklepach wędkarskich w Białej Podlaskiej. No i nazbieraliśmy w ciągu 2 tygodni 325 podpisów i złożyłem ten wniosek cały do PZW wspólnie z dwoma kolegami. No tam próbowano nas bardzo zbyć, przekabacić, nie mówiono nam o jakichś tam ustawach, o osobach, które podpisały jakiś operat, który moim zdaniem oni tworząc operat powinni sprawdzić, do kogo ta woda należy, a nie po prostu zasięgnąć opinii od człowieka, który na przykład siedzi w Lublinie i nigdy tutaj nie był, nigdy nie widział. No a na tej zasadzie był ten operat prawdopodobnie stworzony. No i tak wyszło, że zebraliśmy te podpisy, złożyliśmy, no i czekaliśmy miesiąc czasu na odpowiedź i dostaliśmy odpowiedź. Tylko że też odpowiedź nie była pełna, bo nie otrzymaliśmy odpowiedzi, kto był odpowiedzialny za zarybianie. No tego nie otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy kwotę nie od 2012 roku, tylko od 2016, to bronili się, że przez 5 lat mogą tylko przechowywać dane, nie? No i przez te 5 lat zarybili prawie za 20 tysięcy złotych samej ryby, plus jeszcze koszty tam pewnie by doszły samochodów, dojazdów i osoby, które zarybiały. No i tak to się rozwinęło i
Co na to zarząd główny Związku Wędkarskiego?
nie czuję się odpowiedzialny. Po prostu jak rozmawiałem właśnie z zarządem, z osobą, która jest w okręgu, to dowiedziała się z moich słów ode mnie, że ta woda jest jako nieużytek. No to co znaczy, że osoba z zarządu nie wie, co zarybia? Przecież oni powinni chyba pierwsi sprawdzić, czy to jest nieużytek. To jest woda prywatna jako nieużytek, a jest w Stadninie taki zbiornik Szczerbacz, który też jest jako nieużytek, ale należy do Skarbu Państwa. I tam widzieli, że nie mogą, bo jest nieużytek. No to tak, nie wiem, nie będę nic sugerował, ale dużo osób ma różne zdanie. Zresztą można też poczytać komentarze pod filmami.
Co wy, wędkarze, sądzicie o zbieraniu czy o składkach, które wpłacacie co roku? Na co powinny być te pieniądze wydawane?
Naszym zdaniem powinny być na ochronę wód, czyli być powinna dofinansowana społeczna straż rybacka, PSRK, chociaż PSRK to ma już tam od państwowa, nie? Bo to jest służba państwowa.
Co to jest PSRK? Jeszcze raz.
To nie wiemy, to nie wiemy.
Państwowa Straż Rybacka.
To jeszcze raz poproszę.
Aha. Dobra, a może pan uchylić rąbka tajemnicy jako wędkarz, czyli człowiek ze środowiska, przybliżyć widzom to, na co wydawane są pieniądze, które wy wpłacacie w formie składek.
I tu jest właśnie ten ból, że okręg na przykład nasz bardzo potajemnie zarybia. Jeśli zarybia, to po prostu nikt nie wie, gdzie zarybiają, co zarybiają. Nie mamy po prostu dostępu, a jako Polski Związek Wędkarski to władze Polskiego Związku powinny być dla wędkarzy, a nie wędkarze dla nich, tak? No bo to my ich wybieramy. No i właśnie się zbliżają wybory i w całej Polsce jest mobilizacja wędkarzy, żeby coś zmienić, bo takie rzeczy nie dzieją się tylko w naszym okręgu, ale z tego, co ja słyszę i tam dochodzą do mnie różne wieści, to w wielu, wielu regionach Polski jest tak właśnie. W okręgu mazowieckim też właśnie jest cały zarząd podobno zawieszony. Za tam, nie wiem za co, ale za coś tam jest. Widocznie nie było dobrze.
No jasne, ale czy coś w ogóle wiadomo bliżej o tym, jak wydawane są pieniądze wpływające ze składek?
Pewnie na jakieś utrzymanie biura, na jakieś kontrole, bo też są już kontrole, są samochody, powinni kosić zbiorniki, no ale zbiorniki jak widać są wykoszone. Zazwyczaj to wędkarze sami sobie robią miejsca. Parę lat temu, 2 lata temu zgłosiłem do PZW wniosek o zrobienie pomostu dla osoby niepełnosprawnej na zbiorniku Terebela, to jest pod Białą Podlaską. I no, wniosek niby zatwierdzili, ale niby Wody Polskie się nie zgodziły. No i właśnie za te pieniądze między innymi też powinien być postawiony, to PZW powinno postarać się o zrobienie dla osoby niepełnosprawnej, bo dlaczego wpadłem na ten pomysł? Bo będąc na rybach zobaczyłem, jak człowiek na wózku inwalidzkim zapiera się nogami, żeby nie zjechać do wody i trzyma wędkę. To mnie nakłoniło, żeby zadziałać. No a ogólnie te składki powinny być głównie na zarybianie, a nie na jakieś premie, które też są przyznawane.
Jak tu widzisz wyjście z tej sytuacji? Jak ten problem można rozwiązać, żebyście mogli wrócić tu na to miejsce i łowić?
Znaczy nie wiem, jak teraz jest dokładnie to zrobione, bo po artykule w Słowie Podlasia niby wędkarze doszli, związek doszedł do porozumienia z właścicielami i wędkarze mogą łowić. No ale tydzień dokładnie przed tym, jak się ukazywało pismo, byłem tutaj właśnie z wędką i została na mnie wezwana policja i kazano mi opuścić teren. Także nie wiem jak teraz, dzisiaj jeszcze nie ma. No a też coś tam trochę wędkowaliśmy, może faktycznie odpuścili trochę i że możemy wędkować. No ale to musielibyśmy się przekonać, jakbyśmy dłużej posiedzieli i sprawdzili, jak to wygląda.
Słuchaj.
Ale czy wyjście jest z tego? Nie wiem, bo musieliby to przede wszystkim zmienić z nieużytku na użytek. To trzeba by było przerobić i wtedy PZW może dzierżawić takie coś, bo użytku nie może dzierżawić i prowadzić gospodarki wędkarskiej na nieużytku. No a taka była robiona.
Na nieużytku.
Tak, no nie mogą, no bo to jest niezgodne z prawem.
Nie, bo nie wiem, czy dobrze usłyszałem, że teraz pan powiedział na użytku czy
Na nieużytku.
Na użytku już będą mogli, bo wtedy będą mogli dzierżawić, a nieużytku nie mogą.
na nie. Na użytku można, oczywiście, tak. No.
A było to przez ileś tam lat prowadzone. Dlatego też no, byliśmy zbulwersowani tą sytuacją. No,
Co z tymi pieniędzmi? Kto pana zdaniem powinien teraz, no bo czy należałoby uznać, że osoba, która zarybiała ten nieużytek, powinna zwrócić? Czego wy się domagacie? Zwrotu pieniędzy? O co? Jakby, jaki ma być finał tej historii?
znaczy przypuszczam, że zwrotu pieniędzy to nie ma takiej opcji, żeby zwróciła ta osoba, bo tam nie ma winnego, bo tam każdy na każdego pewnie będzie. Tak jak było w tym piśmie, to otrzyma pan pismo ode mnie, po prostu oni nie wiedzieli.
Ale nie, teraz nie mówimy, nie mówimy nie ten. Niech pan bez pisma, tylko prosta jakby pana myśl, tak? Jak to się powinno zakończyć? Czy osoba, która podejmowała decyzję, nie sprawdzała, powinna zwrócić pieniądze, które były wydane na zarybianie? Jak to się powinno zakończyć w związku?
Powiem szczerze, nie bardzo się zastanawiałem, bo przypuszczam, że to będzie już na pewno nie do odzyskania, bo winnego się nie znajdzie, bo każdy będzie zbywał na inną osobę i że oni działali na podstawie operatów wydanych w 2012 roku, może jeszcze wcześniej, bo te operaty są podobno dziesięcioletnie. No i że oni się opierają na to, nie będzie winnego po prostu, będą się zasłaniali, nie wiedzą, tak? No ale moim zdaniem to cały związek przez to, że nie dopatrzył się takich rzeczy, bo nie wiadomo ile jest takich jeszcze zbiorników, które były zarybiane, a po prostu faktycznie nie powinny, tak? Powinien cały związek zrezygnować, bo nie nadaje się widocznie do tej funkcji, może im bardziej zasiedzenie jest niż Praca. Młodzi ludzie, którzy potrafią działać i chcą działać, tak? Żeby te efekty były widoczne. Bo tak jak z kolegą pływaliśmy po zbiorniku Terebela, są tam dwa zbiorniki. Terebela 1, Terebela 2. Na jednym pływaliśmy, są jakieś ryby, a na Terebeli 1 po prostu jest pustynia. A niby mówią, że tam jest dużo ryby. No echosondy pokazują swoje i to widać po prostu, gdzie jest ryba. Ten zbiornik należy do PZW i moim zdaniem jako flagowiec, bo jest pod samym miastem, powinien być zarybiany, bo tam bardzo wielu wędkarzy przyjeżdża i łowi. Powinien być bardziej zarybiany, a nie jakieś 80 kilo karpia na cały rok.
No okej, no dobra, bardzo dziękuję.
No i to takie dzieciaki powinny cholera rządzić Polskim Związkiem Wędkarskim, nie takie dziady jak...
No.
Znaczy tam jest inna kwestia, tylko ja tego przed kamerą nie mogę powiedzieć, także...
No taka jest prawda, nie? Ja przecież wiem dokładnie. Piotrusiu, mam prośbę teraz do ciebie. Ma być. Chodź.
Proszę przedstawić się.
Jestem Krzysztof, pochodzę tutaj z Błonia, jestem wędkarzem, od 30 lat już opłacam składki. Znam te rejony jak własną kieszeń, bo stąd pochodzą moi rodzice, wychowali się tutaj i ja znam te rejony.
Łowisz tu, jak opowiadałeś, od dziecka.
Tak jest.
No to proszę tak, bo mnie nie będzie słychać, proszę, żebyś opowiedział, od kiedy przychodzisz tutaj na ryby.
Na ryby przychodzę tutaj już,
Mam prośbę do ciebie.
Jeszcze ja tu podstawię
Czaruś,
Tak?
nogę.
Czaruś mówię, Krzysiu, patrz na Piotra. Nie, nie.
Na mnie, nie w trawę, do mnie.
Zmieniłeś mi
Co?
barwę.
Po prostu.
No, przecież jedno dotknięcie magicznego kalosa.
Poczekaj.
Poczekaj, poczekaj, na Jarka proszę i patrzysz na mnie, proszę.
Patrzysz na Piotra. Poszła kamera.
łowię tutaj już od 30 lat, znam te rejony i myślę, że będę dalej łowił. Może wszyscy dojdą do porozumienia i będę znów wędkował dalej.
Co dla ciebie było największym zaskoczeniem? Czy ta tabliczka, czy jakaś, nie wiem, przekazywana przez kolegów informacja?
Największym moim zaskoczeniem była tabliczka, którą zobaczyłem, jadąc na ryby na Bug. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego powstanie tu kiedyś, że po tylu latach nikomu nie przeszkadzało, a raptem przeszkadza po prostu, że my jeździmy na ryby, takie słuchy chodzą, że my konie płoszymy. To jest absurd. Dla mnie kiedyś, jak ja jeździłem tu na ryby, chodziły i krowy, i konie, chodziły niezagrodzone i nikomu nic nie przeszkadzało. A raptem od paru miesięcy komuś tam przeszkadza, że my jeździmy na ryby.
No komu przeszkadza? Bo to chyba też
Szczególnie temu panu chyba, co hoduje konie. Najbardziej to przeszkadza. Nie wiem, skąd on się tu wziął, skąd on pochodzi w ogóle. Zaczął hodować konie i zaczęło mu to wszystko przeszkadzać. Nawet jest czerwony szlak oznaczony, który jest zamknięty dla rowerzystów, dla ten, bo wisi tabliczka teren prywatny, wstęp wzbroniony. No. Nie wiem, o co chodzi dla tego pana, czy tylko do dzisiaj, znaczy do jakiegoś czasu było można łapać, a teraz nie można łapać. Nie wiem, o co mu chodzi.
z panem, z pana kolegami ktoś rozmawiał, ktoś przyszedł, czy jak to wyglądało?
Nikt z nami nie rozmawiał, nie nic, tylko po prostu powstała tabliczka i mamy nie łapać ryb. Nie wiem, o co tu chodzi, czy to jest...
A jak przychodzicie łapać?
To mamy policję na karku. Krótko. Nawet miałem policję nad Bugiem. Ten pan zgłosił, że niby mu porwałem pastucha, a jak policja przyjechała na interwencję, pani policjant z policjantem przyjechali na interwencję. Po sprawdzeniu ogrodzenia wyszło, że ogrodzenie jest całe, nieporwane. Nie wiem, bezpodstawnie ja bym ukarał, zamiast nas przyjechać tam upominać, to ja bym za niepodstawne wezwanie policji to powinienem ukarać tego pana, który zgłosił to. I tak to wygląda. Zamiast ja przyjeżdżam tu na relaks, nie przyjeżdżam tu po prostu dla jakichś tam rozrywek czy te, tylko po prostu się odstresować. To jest moja odskocznia od rzeczywistości.
Dużo wędkarzy tutaj przyjeżdża wędkować, jak to wygląda? No to ilu osób to dotyczy?
No ja z tego, co ja słyszę, to i rozmawiam z różnymi kolegami, przyjaciółmi, to dotyczy bardzo dużej ilości osób, bo to nie tylko, że tutaj przyjeżdżają na starorzecze łapać, ale są drogi pozagradzane inne, które też prowadzą na łowiska i nie można dojechać, bo po prostu pan ten pozagradzał.
Byliście, próbowaliście się z nim dogadać, jakaś była...
Ja akurat nie, ale z tego co wiem, to koledzy byli tam, rozmawiali z nim. Nie wiem, jak to się zakończyło, ale byli tacy, co z nim rozmawiali.
No i stanęło na czymś, coś przekazali, że no jakiś coś uzgodniono?
Że on się tłumaczy tym, że po prostu zarząd czy ktoś tam się nie dogaduje, że nie ma umów podpisanych. O tyle, z tego tyle wiem. Po prostu.
No dobra, no to mamy, no to pan opowiedział, tak.
Zrobię ci timelapsika.